Mniej znane miejsce na turystycznej mapie Tajlandii. Lokalizację zobaczycie pod koniec filmu. Zapraszam. Khao Chakan znajduje się w kompleksie dużych trzech wapiennych gór, które szacuje się, że mają między dwa a cztery tysiące lat. W podnóża gór znajduje się niewielka świątynia, to też od niej zaczęliśmy zwiedzanie. W podnóża gór biega bardzo dużo małp. Żyją one tutaj na wolności, jednak pod kontrolą odpowiednich instytucji, które dbają o zdrowie oraz przyrost naturalny tutejszych zwierząt.
Daj orzeszka. Podziel się.
Khao Chakan to największa centralna góra, z górą Ming po lewej stronie i z górą Pha po prawej stronie. Turyści nie mają problemu ze znalezieniem ów miejsca, dlatego że leży przy głównej drodze, a góry widać już z daleka. U podnóża gór znajdziemy kilka sklepików oraz obowiązkowo stragany ze street foodem. Na punkt widokowy prowadzi około trzystu schodów. W upalny dzień niektórzy mogą mieć problem z wejściem na szczyt. Tym bardziej, że niektóre schody są bardzo strome. Warto jednak zdobyć punkt widokowy. Polecam. Przemierzając schody, mijamy bardzo dużo małp. Nie są one agresywne, jednak pamiętajmy, aby nie trzymać w rękach jedzenia, luźno telefonu czy innych przedmiotów, dlatego że niektóre złodziejaszki mogą skorzystać z okazji. A oto widok na dzielnicę Khao Chakan i nie tylko. Pooglądajcie. Zobaczcie, jak małpki się relaksują. Schodzę na dół i następnym etapem będzie karmienie tych przemiłych zwierzątek. Bardzo lubię zwiedzać takie miejsca. Zobaczcie, jaka ładna jaskinia. A teraz czas podziękować małpeczkom i je nakarmić. Odległość od Bangkoku to około trzy godziny jazdy autem. Od Pattaya około dwieście dziesięć kilometrów. Dziękuję za oglądnięcie mojego wideo i zapraszam do obserwacji mojego konta.